Dzisiaj w Nowym Sączu stoją EP07 1033, EU07 390, dwie Turbotamary, jakieś stare wagony, ST43 366, EU07 543, ET21 124 chyba, EU07 100E, to jest ciekawa lokomotywa, parę stonek i Gagar Orion Kolej, M62 i M62KO, zdezelowana stara stonka. Jeszcze tam w drugim rzędzie, widać daleko, jest Sputnik ET21 658. Oczywiście to wszystko jest pod zakładami Newagu, który produkuje lokomotywy, jak wiadomo. I tam jest jeszcze parowozownia. W drugiej części zakładu pług, drezyna, N57, wagony towarowe, hybryda, Impuls 2 i Newag Griffin. Manewrujący kiosk w malaturze Newagu. Ciekawa jednostka, jeszcze nie nagrałem. Tutaj bliższy rzut jeszcze na impulsy. Tutaj stoją dwa dragony, te dwie turbotamary, o których mówiłem wcześniej, i tamte stare jednostki. Przed wejściem na stację stoi TKT 48 177. Tutaj jeszcze szybka prezentacja wnętrza i schodzę.